Witam serdecznie, z tej strony Emilia Jałbrzykowska, a ze mną przedstawiciel Misiowych Przyjaciół. O tym, kim są i jaki startup utworzyli w ramach Fundacji Rozwoju Przedsiębiorczości Twój Startup, dzisiaj porozmawiamy. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Zacznijmy od początku, a zatem od tego, skąd pomysł na to, aby powstał startup Misiowi Przyjaciele.
Misiowi Przyjaciele to projekt, który prowadzę już od 15 lat. Pomagają mi w tym wspaniali ludzie, z którymi współpracujemy w stałym zespole praktycznie od samego początku. To 15 lat temu tutaj w Warszawie troszeczkę wyglądały inaczej niektóre działania dla dzieci, którymi się zajmujemy, ponieważ tak naprawdę było niewiele miejsc, w których rodzice i dzieci mogli spędzić czas w weekendy, pobawić się, czy po prostu spędzić rodzinnie czas. I wtedy narodził się pomysł na stworzenie projektu Misiowe Poranki, w którym uczestniczyłem i który opracowałem od samego początku.
Zatem czym są Misiowe Poranki?
Misiowe Poranki to artystyczne warsztaty dla dzieci w kinie. Współpracujemy od wielu lat z różnymi kinami w Warszawie, między innymi z kinem Iluzją, z kinem Wisła, z kinem Luna, ale po drodze były różne kina, również w Kinotece byliśmy, czy w kinie Praha. Te zajęcia są bardzo intensywne. Na początku dzieciaki przychodzą, żeby obejrzeć krótki pokaz bajek związany z tematem zajęć. Po bajkach mamy ponad godzinną animację z rodzicami, podczas której inscenizujemy zabawy, śpiewamy piosenki, tańczymy na scenie, bawimy się z rodzicami. Przełamujemy nieśmiałość i pobudzamy dzieci do takiej artystycznej, twórczej pracy.
Poza tym organizujecie również liczne akcje charytatywne. Skąd pomysł na to?
Już od samego początku, kiedy pojawiliśmy się w Warszawie, pomagaliśmy realizować różnego rodzaju animacje, okazjonalne imprezy jak choinki czy Dzień Dziecka, fundacjom i instytucjom, które pomagają dzieciom niepełnosprawnym czy potrzebującym. I rzeczywiście Misiowi Przyjaciele od wielu lat co roku uczestniczą w akcjach charytatywnych, między innymi dla Fundacji One Day, dla której co roku pomagamy organizować animacje dla dzieci podczas choinki dla dzieci z domów dziecka.
Również taką ważną informacją jest to, że jakby wszystkie akcje charytatywne organizujecie z funduszy, które uzyskujecie z Misiowych Poranków.
Tak, to jest bardzo piękne, ponieważ tak naprawdę to są wszystko takie ogniwa połączone. Misiowe Poranki, które tak naprawdę są fantastycznym fantastycznym miejscem, w którym można się wyszaleć z dziećmi. Przychodzą rodzice z dzieciakami, rodzice właśnie płacą za bilet jak do kina, ale dzięki temu, że jakby płacą za ten bilet, pomagają nam realizować różne dodatkowe atrakcje dla dzieci, które na przykład nie mogą przyjechać do kina albo są w potrzebie.
Misiowe Poranki zostały nominowane do dwóch kategorii, muzyka i ruch, w konkursie portalu Czas Dzieci. Gdzie można na Was głosować?
Tak, to wielka duma. Już kolejny raz jesteśmy nominowani do Nagrody Słoneczniki portalu Czas Dzieci. Link do głosowania znajduje się na naszej stronie internetowej misioweporanki.pl. Ale już dwukrotnie otrzymaliśmy nagrodę w tym konkursie. Raz była to nagroda rodziców i wyróżnienie dla najbardziej rozwojowej inicjatywy dla dzieci portalu Czas Dzieci. To są nagrody, które naprawdę z dumą mamy wywieszone w naszym biurze, bo jakby potwierdzają i jakby dodają nam sił do dalszej pracy.
Do dalszych działań jakby dzieci zachęca Misiowy Paszport. Co to takiego jest?
Tak, to taka tradycja nasza misiowa. Na każdych misiowych porankach dzieci zdobywają pieczątki w misiowym paszporcie. Misiowy paszport to taki dokument dziecka i jego pluszowego misia, z którym przychodzi na misiowe poranki. Każde zajęcia to inny temat zajęć, za który pod koniec zajęć dziecko w paszporcie otrzymuje pieczątkę i co 6 pieczątek dzieci otrzymują od naszych sponsorów upominki z kuferka prezentów, który znajduje się na zajęciach.
Tak jak Pan powiedział na początku, Misiowi Przyjaciele istnieją na polskim rynku już od 15 lat, ale w Fundacji Rozwoju Przedsiębiorczości Twój StartUP istniejecie od 5 lat. Skąd pomysł na startup i jakie korzyści dało Wam utworzenie takiego biznesu?
Fundacja Rozwoju Przedsiębiorczości to duża struktura osób, które są nastawione na to, żeby pomóc swoim beneficjentom w rozwijaniu ich pomysłów. Kiedy zjawiłem się w startupie, miałem kilka projektów w głowie, które chciałem zrealizować i tak naprawdę potrzebowałem osoby, która to wszystko poukłada i tak naprawdę pomoże podjąć najważniejsze decyzje. To często są dosyć skomplikowane umowy, które podpisujemy z naszymi partnerami czy sponsorami i tak naprawdę potrzebujemy wsparcia prawników i tak naprawdę w startupie mamy to wszystko w jednym miejscu. Dodatkowo, kiedy masz pomysł na swoje życie, na to, co chciałbyś robić, to tak naprawdę skupiasz się na rozwijaniu tego pomysłu. A tu nagle dochodzi pewnego rodzaju biurokracja, papierologia, cała ta taka formalna strona prowadzenia biznesu, na którą często nie ma czasu i pieniędzy. I startup naprawdę ułatwia i skraca wszystkie tak naprawdę zbędne rzeczy, które na samym początku utrudniają trochę w takim rozwijaniu skrzydeł.
Czy w okresie letnim Misiowi Przyjaciele działają, czy mają swoją wakacyjną przerwę?
Mamy swoją przerwę, ponieważ większość misiowych przyjaciół rozwija swoje pasje.
Jakie to są pasje?
W moim przypadku to jest żeglarstwo. I dzięki temu, że jestem w startupie, prowadzę intensywnie swoją działalność od września do czerwca. Tak naprawdę daje mi to możliwość decydowania, kiedy mam wolne. I w wakacje rozpływam się po morzach i oceanach i to jest wspaniałe, że tak naprawdę nikt nie kontroluje tego czasu. Sam jestem sobie sterem, żeglarzem i okrętem.
A zatem od września znowu ruszacie z nowym materiałem. Co tym razem przygotowaliście dla dzieci?
Tak, Misiowi Przyjaciele wracają z misiowymi porankami już 14 i 15 września do różnych kin w Warszawie. O wszystkich atrakcjach, które przygotowaliśmy dla naszych misiowych przyjaciół, można przeczytać na naszej stronie internetowej, na naszym fanpage'u. A atrakcji jest bez liku. Nie zabraknie klasyków jak balów karnawałowych czy balu Halloween, wizyty Mikołaja czy atrakcji na Dzień Dziecka, ale skupimy się też na indywidualnym rozwijaniu artystycznych pasji dzieci i na tym się skupimy w tym roku. Zapraszamy wszystkich na misiowe poranki.
Zapraszamy do odwiedzania strony Misiowi Przyjaciele, a także ich Facebooka. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.